Wyobcowanie.
Poczucie odrzucenia.
Niepasowanie do schematu.
Życie pod prąd.
Inne zdanie niż większość osób w twoim otoczeniu.
Przekonania niepasujące do reszty.
Podążanie za intuicją.
Po prostu czarna owca.
Czy nią jesteśmy? Czy nią ty jesteś?
No, pogadamy sobie dzisiaj o tym. Dlaczego ten temat? Dlatego, że w sumie dotyczy nas obu i postanowiłyśmy, że porozmawiamy trochę o tym i zastanowimy się, czy warto tą czarną owcą być, czy to jest w porządku, czy niesie za sobą jakieś konsekwencje, co tak naprawdę czuje osoba, która, którą możemy nazwać czarną owcą i czy to tak naprawdę jest negatywne stwierdzenie.
Dokładnie możemy też odpowiedzieć sobie, kim, czym dla nas jest ta czarna owca, bo trzeba przyznać, że jest to dosyć trudny temat. Każdy może troszeczkę to postrzegać inaczej. Każda z nas może to postrzegać inaczej. Będziemy nawiązywać do różnych sytuacji życiowych, które podejrzewam, że każdy z nas miał w swoim życiu, chociażby przez chwilę. I też myślę, że do takiego stanu zastanowienia się, czy się jest tą czarną owcą, dochodzimy też z czasem, więc też możemy być w procesie, kiedy, który prowadzi nas do tego. No i chyba my doszli do takiego momentu, że chcę właśnie o tym tutaj dzisiaj Wam powiedzieć, bo może być między nami wiele osób, które czują się z tym źle, a chyba chcemy właśnie pokazać tą drugą stronę medalu, że to nie jest aż mm, taka zła cecha, jakby stan wewnętrzny.
Tak.
To stan wewnętrzny to jest dobre słowo.
Paulinka się nawet ubrała dzisiaj na czarno, więc myślę, że czujesz klimat.
Tak. Przygotowałam się do tego. <laughs>
Czarny golf wjechał.
Do, dokładnie.
Ale myślę, że jeżeli słyszymy w ogóle stwierdzenie czarna owca, to od razu klaruje nam się jakiś obraz, tak? Czarna owca, czyli taka niepasująca do stada, tak?
Niepasująca do stada.
Wyróżniająca się, yy, mająca inne zdanie, yy, najczęściej odstająca trochę od reszty otoczenia. No i faktycznie, jeżeli się w to zagłębimy, to możemy powiedzieć, że taka osoba czuje inaczej, widzi i odbiera świat trochę inaczej, ale jednocześnie jest takim człowiekiem, który ma w sobie jednak jakąś siłę, zasoby, żeby coś kreować, żeby tworzyć i też dokonywać jakichś zmian w swoim życiu i nie tylko w swoim życiu.
I robić y, rzeczy, które są zgodne z nim. I posiada taka osoba, posiada też dużą odwagę, moim zdaniem, że właśnie dąży sobie tą swoją ścieżką. I właśnie ta czarna owca, ten ten, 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 te porównanie do tego, że jesteśmy inni, powoduje w nas takie wyobcowanie, że kurczę, może coś jest ze mną nie tak, że ja nie pasuję do reszty, ale przecież ja chcę inaczej w swoim życiu, ja chcę czegoś więcej. Nie odbieram wszystkich mm, sytuacji albo słów w moją stronę, tak jak większość osób. Nie czuję tej, tej presji społeczeństwa, tej, do której nas przyzwyczaiło e, funkcjonowanie między ludźmi, jakimiś konkretnymi schematami, że w konkretnym wieku musisz coś, albo musisz coś, jak zrobiłeś tak czy tak. Po prostu tego nie bierzemy do siebie.
No myślę, że też taka osoba mm, w pewnym etapie może czuć się źle, dlatego że no jednak przykładowo, będąc osobą w młodym wieku, my potrzebujemy tej akceptacji, potrzebujemy tego, żeby czuć się przynależnym do jakiejś grupy, czy do rodziny, czy do grupy znajomych i czy innej społeczności, a jednak wewnętrznie obserwujemy to, co się dzieje i nie do końca możemy powiedzieć tak, to w stu procentach jestem ja, tylko hmm, no ja tak tego nie postrzegam, hmm, no mam inne zdanie, w sumie to ja bym zrobiła inaczej. I to jest takie, taki czas, że my jeszcze nie wiemy, czy my lubimy ten stan.
My na początku moim zdaniem też nie rozumiemy trochę tego stanu, bo czujemy się właśnie inaczej niż reszta i to może zacząć się w wczesnym dzieciństwie, w szkole, w okresie dojrzewania między rówieśnikami e, lub po prostu jak się jest już dorosłym, e, pracuje w konkretnym miejscu lub ma się swoją firmę i chce się robić coś po prostu po swojemu, a zderzamy się z jakąś opinią innych lub po prostu nawet niekoniecznie krytyką, ale po prostu zdaniem, że kurczę, czemu to robisz tak, dużo ryzykujesz, zrób to inaczej. A ty mówisz po prostu nie, ja robię to w ten sposób i pytanie, jak my to odbieramy, bo albo możesz po prostu uśmiechnąć się, odwrócić i powiedzieć postawiłem na swoim, jestem z siebie dumny, albo możesz zastanawiać się, może faktycznie powinienem robić tak, jak oni mówią. No i to jest ukłon do naszej świadomości, czy pracujemy nad nią, bo myślę, że jest kluczem jest to, że my czujemy, że to jest nasze i że po prostu tacy jesteśmy, że jesteśmy inni, nie gorsi, po prostu jesteśmy sobą.
Tak, no jesteśmy wystarczająco dobrzy, żeby iść za tym głosem, ale ja też chciałam powiedzieć, że yy, nie wiem, czy ty się ze mną zgodzisz, że my ży- rzeczywiście yy, żyjemy trochę w takim otoczeniu albo, albo. Albo tak, albo nie. Albo jesteś, albo nie jesteś. Albo idziesz z nami, albo jesteś przeciw nam.
Tak.
I y, trochę ta presja społeczeństwa no, odciska piętno. Dlatego, że jeżeli dać przykład pomarańczy, to albo bierzesz jedną połówkę, albo bierzesz drugą. No dobra, ale czy ktoś zadał sobie pytanie, czy mogę mieć całą pomarańczę?
Mhm.
No bo te osoby będące czarną owcą, w cudzysłowie, myślą trochę nieszablonowo.
No myślę, no nie, że tak, że mogą mieć całą albo dwie połówki naraz wziąć jedną ręką, a potem drugą na przykład.
Myślą, że mogą mieć tą. Tak. Albo mogą wybrać, a nie koniecznie iść za tłumem i po prostu dokonywać decyzji czarno-białych.
Tak. No i to jest właśnie takie trochę przekonanie też w naszym społeczeństwie, to taka zero-jedynkowość, o której też już wcześniej mówiłyśmy, że jeżeli nie robię czegoś na sto procent, no to pewnie nie, nie jestem w tej grupie, w tej, na tej ścieżce albo wcale, albo robisz coś, albo w ogóle tego nie robisz.
Czyli wcale.
Na dobrą sprawę, jeżeli masz takie w sobie przekonanie, że chcę robić swój biznes, ale robię go na przykład na swoich zasadach i jeszcze mówisz sobie, że będę podróżować i ogarnę to i to, ktoś mówi, no musisz skupić się na jednym, a ty sobie myślisz, nie. Ja chcę mieć takie życie, że ja zrobię to, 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 to i ty to osiągniesz. No i tutaj mega istotne jest to, żeby mieć tą wiarę w, w siebie, ale myślę, że osiąga się tą wiarę dopiero po jakimś etapie takiej ciężkiej pracy i jakby zrozumieniu siebie, bo gdzieś tam ty i ja mamy te elementy tej czarnej owcy. Ja to zauważam u siebie mocno, ale nie widziałam kiedyś tego. Myślę, że ta, ta droga cała jakiejś tam wybrania kierunku, w którym chcę iść, jak chcę żyć, uświadomiła mi, że kurczę, no nie chcę przeciętnego życia i nie mam ochoty nawet na to za bardzo i jest mi z tym okej.
No, to jest ciekawy temat, to co powiedziałaś, dlatego że ja jak sięgnę pamięcią, no to, to też miałam bardzo długi etap w życiu, gdzie, gdzie faktycznie odstawałam w, w swoim najbliższym otoczeniu.
Bardzo.
I ja nie oceniam tego, czy odstawałam na plus, czy na minus, bo to jakby nie, nie jest ta sfera do, do oceny, tylko faktycznie wewnętrznie czułam, że mam inaczej, że chcę inaczej, że, że mogę więcej niż, niż mam teraz, tak?
Podejście.
I, i nie blokowałam się, patrząc na rozwiązania, a nie na problemy. Bo tych problemów, no nie oszukujmy się, każdy ma jakieś.
Mhm. Ale to fajnie, że to wspomniałaś o tym, bo właśnie to też jest taka cecha, że jest jakiś problem i ty nie utożsamiasz się za bardzo z tym problemem, mówiąc o tym, jaki to jest wielki problem, ojojoj i tak dalej.
No i wracając do tego, smarowanie się nędzą, po prostu, <laughs> po prostu to nie trwa długo, tak?
Tak, to lubimy to określenie. <laughs> Nie trwa długo.
Nie, nie jesteśmy chodzącą, narzekającą osobą, tylko okej, coś się wydarzy, poobserwujesz sobie to z boku trochę i jednak skupiasz się na tym, co ty możesz zrobić w danym momencie z tym, co masz teraz.
Skupiasz się na rozwiązaniu. Mhm.
Pomimo, że jest trudno, no ale jednak skupiasz się na tym, co możesz zrobić i co masz, a nie tego, na tym, czego nie masz.
No i tutaj można powiedzieć, że bycie tą czarną owcą na tym etapie, o czym teraz rozmawiamy, jest mega plusem, bo w ogóle mega łatwiej się żyje. Wyobrażasz sobie w ogóle w naszym kraju, że większość osób by podchodziła do problemu czy do pieniędzy, zarabiania, bo jednak to za chwilę też możemy o tym wspomnieć, że nasz kraj jest mm, obciążony trudną historią, więc jesteśmy też przyzwyczajeni do ciężkiej pracy od pokoleń i takie myślenie na zasadzie zarobię, ale się nie narobię nie jest zbytnio modne, a jak ktoś to mówi, to troszeczkę może być odbierane za wychodzi na cwaniaka czasami, albo za osobę leniwą, albo że ona chce coś przekombinować i załóżmy taka osoba zarabia pieniądze, a dużo się nie narobi i ktoś myśli sobie, że kurczę, jakby no to chyba nie jest takie wartościowe.
Wychodzi na cwaniaka. <laughs>
A dlaczego? Bo może ta osoba wkłada pracę troszeczkę w innym wymiarze, troszeczkę nie fizycznym.
Bo może ta osoba, bo może ta osoba pracuje mądrze, a nie koniecznie ciężko.
No właśnie, a to jeszcze nie jest postrzegane jako tylko plus.
Coś pozytywnego.
A to jest coś pozytywnego, no bo jednak jeżeli tak sobie ułożyłeś życie i to ci pasuje i, i to jest okej, jakby wszystko jest okej, co jest okej z tobą. Ale nadal są te schematy, te przekonania, te od zalania dziejów, to, że ciężka praca tylko popłaca, że jeżeli nie wychodzisz z domu, to, to, to ten dzień był niewartościowy, bo...
Albo jak masz wolny czas, to nie myślisz o tym, że masz ten wolny czas dla siebie, albo po prostu, że robisz coś czy ze swoją rodziną, czy, czy samodzielnie, coś, co ci służy, tylko myślisz, co jeszcze musisz zrobić, co jeszcze musisz ogarnąć, żeby, żeby było okej.
Masz tak?
No jasne.
No ja też tak mam, oczywiście, że tak.
<laughs> Pewnie, ale uczę się tego, to odwracać.
Tak.
I no jest progres, jest progres, ale mm, ty powiedziałaś, że z byciem czarną owcą lżej się żyje. I faktycznie z tą świadomością, którą masz teraz, tak, ale, ale jest duże ale, dlatego że jak jesteś na takim etapie życia, że jeszcze jest to trochę nieuświadomione, to wcale nie jest łatwo i ja śmiało mogę powiedzieć, że, że potrafi być bardzo ciężko, no bo jednak potrzebujemy wszyscy tej akceptacji.
Ale jest duże ale. Zależy...
A jak już to przetrawimy i spojrzymy na to, że ta, to bycie odstającą, w cudzysłowie, osobą yy, przynosi mi plusy.
To nawet nie jakby odstające, żeby tutaj każdy nas dobrze zrozumiał, to też nie jest tak, że wyróżniamy się jakoś my, czy wy, czy ktokolwiek tego słucha i czuje podobieństwo w tym wszystkim, o czym mówimy, że ta osoba nie odstaje od społeczeństwa, tylko to jest takie uczucie w nas, nie?
Tak, to jest wewnętrzne, zdecydowanie.
To jest, to jest odbie- odbieranie tego, że I tutaj e, klasyka mogę teraz e, tutaj e, zaprezentować sytuacji życiowej, e, której większość osób z nas miała mm, do czynienia w święta na przykład, gdzie siedzimy sobie, no, tak się o tym mówi popularnie, jakaś grupa docelowa, z tego co powiem, będzie.
No nie wiadomo, czy większość. Jakaś grupa na pewno.
Siedzimy sobie w święta, jest Wigilia, gdzieś tam mm, rodzice, dziadki, ciocia, wujek i ktoś zadaje pytanie, a ty czy tam masz, Halinka, kogoś? Już znalazłaś sobie? Nie wiem, czemu Halinka tak sobie wymyśliłam. Musimy kogoś tutaj <laughs> zaprezentować.
Wszystkie Halinki prosimy o wyrozumiałość.
Tak. <laughs> Ehm, Czy ty kogoś już sobie tam znalazłaś? No i teraz tak, taka Halinka sobie siedzi przy stole i może ma albo wersję odbioru A, albo B. Wersja A jest taka, że no jeszcze nie, ale, ale będzie okej, <laughs> dam, dam radę i przy, ale do, no, albo powie, ale dobrze mi z tym, ale odejdzie od stołu i pomyśli sobie, no faktycznie mam tam dwadzieścia dziewięć lat i nikogo nie mam i jej na przykład przykro, ale czuję takie, czy ja w ogóle chcę, no ale jej przykro, bo ciocia tak powiedziała i w sumie faktycznie jest zaraz trzydziestka, no i nikogo nie mam, no ale ogólnie jest szczęśliwa jako, jako kobieta, wszystko jej się układa i jest okej.
Ale, ale dobrze mi z tym.
Wersja B jest na przykład taka, odchodzi od stołu i mówi, mam dwadzieścia dziewięć lat, ciocia znowu zapytała jak co roku, wszystkiego dobrego na święta, ja jestem szczęśliwa, wszystko przyjdzie w swoim czasie.
Zbijam piątkę z ciocią, żegnamy się i żyję swoim życiem.
Tak. Wcale nie czuję presji czasu, tak, za tydzień, za tydzień, za rok trzydziestka, ale ja nie jest mi z tym źle. I to jest kwestia odbioru sytuacji. I to jest ta czarna owca, że ona nie bierze do siebie tego schematu, tego, tej oceny innych, tego...
No tak. Mi się wydaje, że po prostu y, takie osoby już y, tak dużo tej krytyki może gdzieś odbierały wcześniej, że kolejna rzecz, która wskazuje na to, że masz inaczej niż większość, powiedzmy, czy jakaś tam część, nie sprawia, że ty czujesz się z tym źle, no bo to tak naprawdę od nas zależy, jak my jakieś zdanie zinterpretujemy.
Mhm. Ale tutaj mm, wymaga to dużej pracy nad sobą i mega świadomości.
Tak? No jasne.
I to, co też wspomniałaś, że to jest mega czasem trudne być taką czarną owcą, bo to ma dwie strony medalu. I ja uważam, że to jest fajny stan. Jest inny, jest taki, że czujesz, jaką drogą podążasz i idziesz nią i jest twoja.
No myślę, że jest też taki, który buduje w tobie tą pewność siebie i poczucie własnej wartości.
Tak, tak, na pewno. Ale trudny jest w tym, kiedy na tyle się poznajesz i y, budujesz sobie tą świadomość życia, bo tam w tej, w tej głowie takiej osoby jest masa różnych takich myśli, połączeń, to jest dużo analizy. Tak po prostu jest i gdzieś tam myślisz sobie o, o tej ocenie innych, co oni powiedzieli, a dlaczego, tam jest dużo myśli i to może czasem utrudniać troszeczkę życie, że bardzo mocno analizujemy, poznajemy nowe osoby, są jakieś relacje między znajomymi i ty po prostu widzisz więcej. To widzisz więcej, widzisz więcej z tyłu, czasem masz, masz szerszą perspektywę i yy, to jest fajne, bo widzisz, świat taki jest, jaki jest, prawdziwy.
Masz szerszą perspektywę.
Widzisz ludzi, jacy są.
No i może też widzisz ten świat swoimi oczami, a nie do końca oczami wszystkich, tak?
Tak, no na pewno.
Masz jakieś swoje zdanie na, na temat i, i też często nie, nie boisz się w ogóle tego zdania prezentować innym. Masz tą odwagę, tak?
Mhm.
Bo, bo jednak te wcześniejsze doświadczenia ci pokazały, że, że to ci przynosi benefity, że to wpływa na twoje życie i że faktycznie ty tym życiem w jakiś sposób sterujesz.
Mhm. No dokładnie, ale na przykład właśnie czując y, właśnie więcej, czując więcej i widząc więcej, to może w takich momentach być smutne, że myślisz sobie, że ten świat faktycznie jest trudny, większość osób gdzieś tam, może nie, że nie pasuje, ale myślisz trochę inaczej niż oni i zastanawiasz się, zastanawiasz, wiesz, że może jesteś w tej mniejszości i może nie będziesz zrozumiany przez taką duże grono osób, bo im bardziej ty poznajesz siebie i gdzieś tam jesteś świadomy, to mniejsze grono osób cię rozumie, może będzie coraz mniejsza ilość osób, z którymi możesz porozmawiać, ale to może być taki moment, gdzie czujemy lekki smutek, zwątpienie, ale jednak finalnie y, jesteś mega ze sobą wtedy, nie? I, i tak znajdzie się grono osób, które cię zrozumieją i oni zrozumieją cię na dwieście procent.
Tak. Z tym się zgadzam bardzo mocno i przypomniała mi się taka rozmowa z jedną osobą, z którą ja rozmawiałam o tym poczuciu takie, takiej nieprzynależności, takim poczuciu odrzucenia. I, i wtedy dostałam takie pytanie na twarz, że tak powiem. No dobra, Justyna, ale czy ty byś chciała być tą białą owieczką? A ja tak się zastanowiłam, mówię, kurczę, w sumie to mi pasuje, że ja jestem taka, jaka jestem i że ta czerń dominuje.
Tak. Tak.
I, i od tamtej pory, a to już, ja pamiętam tą rozmowę doskonale, to było co najmniej trzy lata temu, no to to zdanie i ta rozmowa cały czas ze mną jest i ja faktycznie lubię być tą czarną owcą. No i chyba życzę tem, tego osobom, które jeszcze miotają się. Czy to jest okej, że czują więcej inaczej albo mają inne zdanie na, na jakiś temat.
Każdy może odczuwać to inaczej. Ja trochę to widzę tak, ym, tak jak mówiliśmy na początku, to ma wiele odnóg ten temat. To czarna owca może być w rodzinie, w zawodzie, jakby w, w relacjach. Po prostu tu chodzi o to czucie więcej i czucie tego, że ktoś cię nie rozumie. Ja to też czasami troszeczkę tak widzę, jak mówimy o, załóżmy stado owiec i załóżmy te czarne, te, te białe owce, czyli tak, takie osoby, które gdzieś tam właśnie żyją tym schematem, że coś powinno być tak, a nie inaczej, typu jak masz trzydziestkę, już musisz mieć, załóżmy, być w związku, albo musisz mieć na pewno dzieci, albo musisz zarabiać tyle i tyle. Takie zamknięte zamkniętym perspektywy na inne drogi, a ty masz po prostu zdjęte te okulary, te klapki z oczu. Ty widzisz wszystkie drogi i po prostu wybierasz sobie którąś. I każda jest spoko.
No ale też y, spójrzmy na to, że samo to powiedzenie czarna owca skąd się wzięło? No stąd, że właśnie ta czarna owca, czyli to, to, ten, ten kolor i ta y, czarna sierść, owca ma sierść?
Sierść?
Futro. <laughs> Futro? Co ma owca? No futro. Czarne futro. Że jest po prostu mniej wartościowe na rynku niż białe.
Ale mi teraz rozkminy dał.
Ale rozkmi- nie, teraz wszyscy, teraz wszyscy specjaliści powiedzą, ja, owca ma sierść.
Taki temat trudny leci, a zastanawiam się o owcy. Zaraz będę to googlować. <laughs>
<laughs> Dobra.
Przerywnik.
Przerywnik. Um, no, że po prostu y, takie, y, takie futro było mniej wartościowe. Było po prostu
Jest odbierane za negatywne, bo to jest czarne. Jakby to nie bez przyczyny właśnie czarne, bo negatywne, a właśnie nie jest negatywne, to jest inne. No inne, ale jak myślimy o, o czymś wyróżniające.
wyróżniające się.
W książce, y, którą czytałam ostatnio, Klaudii Pingot, było, był taki, e, był taki, była taka zagadka, nie pamiętam dokładnie, nie przytoczę tego słowo w słowo, ale tam był pewien opis i trzeba było odpowiedzieć szybko na tą sytuację. Jedzie sobie drogą czarny samochód, a przed nim idzie człowiek, który jest cały ubrany na czarno i jakimś cudem, i wszystko jest czarne, nie ma świateł na drodze, droga jest czarna i jakimś cudem jednak ten samochód zauważył tą osobę. I jakby jak to się stało? Taka była zagadka. Odpowiedź była, większość osób powie-, po-, powiedziała, napisała, że, że pewnie gdzieś tam zaświecił i zauważył tą osobę, a potem odpowiedź była, a kto powiedział, że bo to była noc?
Mhm. O, ciekawe.
No i w sumie takie faktycznie, czarny kojarzy nam się z nocą, z czymś negatywnym, nikt kogoś nie widział, czarna owca kojarzy się źle, a no ja myślę, że to jest bycie innym, a bycie innym znaczy, że godzisz się na bycie sobą, pozwalasz sobie na to, jak chcesz.
I jesteś bliżej siebie. I myślę, że wymieniłyśmy już chyba sporo tych plusów.
Jesteś bliżej siebie. No i <laughs> no jest to, że tak.
Czyli co, lubimy być tą czarną owcą?
No wiele rzeczy.
No jasne.
Podcast też jest nieszablonowy. Większość osób go ma w tych czasach. To nie jest trudne, żeby stworzyć podcast, żeby dostać się na Spotify, YouTube i tak dalej. Ale trzeba wyjść z tego schematu troszeczkę. Trzeba było troszeczkę tak się przełamać z tym naszym perfekcjonizmem i byciem idealnym i... Znaczy byciem idealnym, tego, że my lubimy, jak jest ogarnięte <laughs> idealnie, a potem mówimy, przecież jest git. I tak wszystko wychodzi jakoś.
Jak tak powiedziałaś, że nie jest to trudne, to tak...
<laughs> Musimy wam nagrać.
Tak uśmiechnęłam się po prostu delikatnie, bo techniczna to za bardzo nie jestem, ale Tak, faktycznie
No tak. Bywały momenty, że było i jest czasem coś trudne do ogarnięcia.
jest.
Tak teraz tutaj odpalamy sobie mikrofon i, i do Was się odzywamy i już jest wszystko fajnie, bo są to nasze tematy i się czujemy w tym dobrze. Ale od strony technicznej no cały czas uczymy się.
To jest droga.
To jest droga, to jest proces, ale wbijemy na wyższy level.
Ale jeszcze przyjedziemy czerwonym Ferrari.
<laughs>
W sensie jakości podcastu.
Ka- ka- kamerę zamontujemy, zobaczycie wszystko.
<laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że wyjaśniłyśmy Wam, jeżeli słuchają tego osoby, które też się tak czują, że nie chcą tak jak wszyscy.
Tak, od kuchni.
Nie, nie godzą się z tym, że, że ktoś im coś mówi, że tak miało być, a nie inaczej. Tylko po prostu otwierają oczy, robią swoje, swój biznes, są w relacjach, jakich, jaki oni chcą, zarabiają pieniądze w ten sam sposób, w ten sposób, który one chcą i po prostu uśmiechają się do ciebie i mówią, to jest moje życie, jest fajnie, po prostu jest fajnie, ja robię swoje, ja zrobię inaczej niż wszyscy, ale wiem, że mi wyjdzie.
I zbijemy piątkę z wszystkimi.
I zbijamy piąteczkę z wami.
Tak.
Nie będzie łatwo, ale będzie po swojemu.
Tak jest. I tym akcentem myślę, że możemy zakończyć kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło.
Cześć!